Cześć kochani, tu Gruba Ryba Lublin. Słuchajcie, nie odzywam się, bo naprawdę jest bardzo dużo roboty, bardzo dużo zamówień. Słuchajcie, wczoraj wieczorem przyjechał do mnie syn Andrzeja, e, przywiózł mi duże widelce, duże groty, e, klasyczne kwadratowe, e, małe i duże e, cygara, e, elki, eski e, klasyczne, e, emki, małe e, widelczyki, duże. Wszystkich grot jest prawie pięćset, plus do tego jest prawie dwieście widelców. Część już jest popakowana dla klientów, stąd się naprawdę dlatego nie odzywam. Słuchajcie, e, półki chociaż są zapełnione, to mówię, momentalnie e, gdzieś tam się trafiają braki i tyle w temacie. Słuchajcie, e, dzisiaj chciałem Wam życzyć e, miłego, długiego weekendu. Ja jeszcze się muszę wziąć do roboty, a jutro razem z Mareczkiem e, ruszamy na e, weekend majowy i będę na wodzie razem z Markiem i stamtąd się odezwiemy do Was, bo dalej, dalej funkcjonujemy i przede wszystkim w wolnym czasie między wędkowaniem a spinningujemy razem. Postaram się Wam poopowiadać o krzyżówkach Ancistrusa e, Speciensa, co uzyskać z danego koloru i, jak, i dlaczego to tak wychodzi. Pozdrawiam, Gruba Ryba Lublin.